Cześć, Dominik Wójcik, znany Wam jako dziennikarz ekscentryczny. Dawno mnie tu nie było, bo w sumie ten kanał założyłem niejako uzupełniająco do mojej działalności dziennikarskiej. Miałem takie dwa bulwersujące tematy, które musiałem na bieżąco omówić. Miałem potrzebę wygadania się dodatkowego w nieco szerszym zakresie niż pozwala mi na to publikacja pisana. Wygadałem się, emocje ze mnie zeszły i tyle. Chociaż planowałem na bieżąco komentować wszystkie moje publikacje, które zamieszkam, czy to na transporcie, czy na rynku kolejowym, czy gdzieś indziej, czy nawet na fotoczeli. Ale emocje największe zeszły i tak zeszło. No ale tak sobie publikuję, publikuję i pojawiają się nowe emocje we mnie, które muszą ze mnie zejść. A chodzi o czytelników. O was. Otóż największe emocje związane z moimi publikacjami przeżywam wtedy, kiedy czytam wasze komentarze. I nie, nie chodzi o hejt, bo na to się już dawno uodporniłem. Myślę, że ja nie uznaję w ogóle czegoś takiego jak wyrażanie opinii w internecie. Internet to zabawka, a nie jakieś środowisko do wyrażania opinii. Także wszystkie te wasze opinie, które wygłaszacie, możecie sobie schować w kieszeń, nikt się tym nie przejmuje. Zwłaszcza, że internet to tak upośledzone narzędzie, że w dyskusji zrównuje byle debila z profesorem akademickim. Także jeden głos drugiemu nie jest równy, ale internet tego jakoś nie graduje. I o co chodzi? Więc z tymi opiniami. Mianowicie denerwuje mnie to, że z treści tych waszych pożal się Boże opinii wynika, że nie czytacie tego, co piszę. Ani nie czytacie tego, co ktokolwiek pisze. Jak to? No tak to. Ja rozumiem, że z tekstu może nie w pełni wynikać wszystko, ale wy nawet nie czytacie tych krótkich tekstów do końca. Przykład niech będzie przewodnik zamieszczony w transporcie publicznym i rynku kolejowym, przewodnik po dworcu kolejowym Częstochowa Osobowa, w którym to przewodniku opisałem, jak wygląda dworzec, no i co może się z nim stanie po konkursie, jak należałoby ewentualnie uratować ten dworzec.
A jedyny głos w dyskusji. A te głosy powtarzają się często. Po co wyburzać? Macie tyle pieniędzy, że wyburzacie nowy dworzec? Po 500 razy tam napisałem. W każdej publikacji to uwypuklam, bo mam na myśli was debile właśnie, którzy tego nie czytacie, więc w różnych publikacjach, w różnych częściach tekstu zamieszczam informację, że ten dworzec jest nieopłacalny. Jak ci żal, kurwa, tego dworca, debilu jeden, to kurwa wyłóż na niego pieniądze. A nie oczekuj, że kolej będzie utrzymywać z naszych wszystkich pieniędzy wspólnych, będzie utrzymywać dworzec, który jest cholernie kosztowny w utrzymaniu. I to dlatego trzeba go zburzyć. Ja nie wiem, jak pójdzie konkurs architektoniczny, na czym spełzną wysiłki architektów polskich, ale czuję przez kości, w kościach, a przez skórę, że decyzja ostateczna i tak będzie skazująca ten obiekt na wyburzenie. Z dętki robię sobie wzmocnienie dla nowej dętki. Takie januszowe rozwiązanie. Zamiast kupić oponę przeciwprzebiciową, to sobie robię taśmę. I teraz. Później zamieściłem, znaczy redakcja zamieściła mój artykuł o notatkę prasową, bardziej o tym, że wróciły rowery publiczne w Częstochowie. Nowy sezon się zaczął. I tam się pojawił jedyny komentarz od użytkownika. Hehe. Tu sobie mogę poużywać, bo to jest mój prywatny kanał. Z jakiego Kamila Gameplaya, który łapiąc się wątku mówiącego o tym, że miasto nie poszerzy palety obecnie dostępnych rowerów o kolejne, jak przewidywano w przetargu, a on się tego wątku uczepił i napisał: pewnie oszczędzają, bo przecież nowy dworzec trzeba wybudować. No nie mogę powiedzieć, co mi opadło, jak to przeczytałem, a nie była to szczęka, a szczęką tam nie sięgam. Miałem ochotę znaleźć gnojka i przeprowadzić na nią opóźnioną aborcję.
Bo po prostu tak wtórnego analfabetyzmu to nie spotkałem dawno. Kiedyś byłem prezesem takiego stowarzyszenia, prowadziło ono, dalej prowadzi forum. Tam było tego pełno, ale miałem ten komfort, że głupie komentarze mogłem po prostu usuwać. Tutaj na platformie wspomagającej publikację Disqus, no to może odzyskamy starą tą zaworek. Na Disqusie nie mam konta, nie zamierzam mieć konta, dlatego kurwa nie odpowiadam na żadne pytania i komentarze, a ten gość się nie zorientował. On pod każdym prawie artykułem zadaje mi jakieś pytanie i jeszcze się kurwa nie zorientował, że ja mu nie odpowiadam. No winszuję matce syna. Dlaczego sobie używam? Bo denerwuje mnie takie bezmyślne korzystanie z jakichkolwiek mediów. Jak już czytasz, to przeczytaj z uwagą i ze zrozumieniem i rozważ najpierw to, co tam jest napisane, a nie szybciutko spiesz się z udzieleniem jakiejś wypowiedzi, o którą nikt cię nie prosił, człowieczku. Internet niestety stworzył iluzję możliwości wypowiedzenia się każdemu. To jest oczywiście wierutna bzdura, bo nawet ja jako odbiorca, jeśli już chcę przyswoić jakąś informację, to raz taką, która mnie interesuje, a więc taką, którą nieformalnie zamawiam i stawiam wymagania, żeby ta informacja była oczywiście przygotowana merytorycznie, a nie na zasadzie widzimisię. Sam czasem publikuję jakieś widzimisię, ale to jest publikowane w części felietony i komentarze. I co ciekawe, się pochwalę, publikacje te spotykają się z jakimś tam uznaniem. Fajnie. Na przykład o autobusach pocztowych. Więc ja nie wiem, czemu wszyscy tak spieszą się z udzieleniem jakiegoś komentarza, jeżeli nikogo to nie obchodzi, naprawdę. Świat przeżyje bez twojej opinii. Co to jest? 26 cali. No, w porządku. W każdym razie osoba przedstawiająca się jako Kamilek usilnie uszczęśliwia świat swoimi komentarzami, informacjami, których nikt nie zamawia. I osoba ta oczywiście również nie czyta publikacji do końca. Winszuję.
Gdybym się nazywał Gargamel, to bym ci napisał, nie wiem. Już nie wiem, nie pamiętam, co on tam ludziom odpowiadał. No, wkurwiło mnie to, że on tak bardzo nie na temat pisze. Bo to, że on sobie zadaje mi pytania, to <laughs> spoko. Może ma jakieś widziadła, które mu odpowiadają. Tylko on jest warunek taki, że on musi to pytanie napisać i wtedy te widziadła dopiero, które on widzi, odpowiadają mu jakoś. Spoko. Gorzej, jeśli on te pytania kieruje do mnie i on jest przekonany, że ja mu odpowiem. A jeszcze nigdy nie odpowiadałem, bo jak mówiłem, ja pousuwałem wiele, znaczy wszystkie możliwe media społecznościowe pousuwałem, bo to już jest mi zbędne do życia. Ja już jestem na takim etapie życia, kiedy to się kasuje, a nie zakłada nowe. Facebook tylko został, bo potrzebuję go do Messengera, no i do obsługi fanpage'y, które prowadzę. Przy czym jeden fanpage już wyprowadziłem w internet prawdziwy. Drugi fanpage niebawem wyprowadzę w internet, bo sami odbiorcy proszą, żeby wyjść z Facebooka, bo też chcą Facebooka sobie porzucić. To się chwali. Ojej. Także na dyskusie nie będę miał żadnego konta nigdy. A on ciągle i ciągle zadaje pytania. Brawo. Ale teraz przegiął pałę. Niniejszym właśnie odpowiadam Kamilo. Kurwa, czytaj moje teksty w całości i do końca. A wtedy się, kurwa, dowiesz, że nie masz racji. Częstochowa nie oszczędza na dodatkowych rowerach, bo musi budować dworzec, bo Częstochowa żadnego dworca nie buduje. I zaskoczę cię, ja o tym pisałem też kilka razy, bo tu zaskoczyłem się sam Urząd Miasta nie zrozumiał, co napisałem. Jak widać, tryb przypuszczający to jednak za trudna sprawa. Nie wiem, być może to jest jakiś tajnik dla tajne arkana językowe dla prawników. Nie wiem.
Myślałem, że w urzędzie pracują ogarnięci ludzie, ale to po prostu pracują ludzie wystraszeni też politycznie. No, boją się każdego drobnego słówka, każdej drobnej deklaracji. Ja to rozumiem. No, ale że szeregowy czytelnik, tak aktywny, komentator, popisał się taką ignorancją, taką niewiedzą. No po prostu oblałeś, chłopie, test z czytelnictwa. Nie czytaj już moich tekstów. Wyjdź se na rower, lato się zbliża. Jeśli jesteś sezonowcem, ja nie jestem, ja jeżdżę cały rok, mam tak zlumpione rowery, że dobra. O, nie czytaj już. Naprawdę, nie musisz, bo nie potrzebujesz tego, jak widać, bo nie wychodzi ci to czytanie. A teraz proszę Państwa, dlaczego niekiedy teksty są takie nieprecyzyjne albo pobieżnie traktują jakiś temat? Bo spotkałem się wielokrotnie, a pisałem dla różnych mediów, z taką sytuacją, w której redaktorzy oddają teksty, bo są za długie. Teksty są oddawane, bo są za długie, bo tutaj cytuję, czytelnik tego nie przeczyta, bo jest za długie. Jaka jest więc nominalna długość zamówionego tekstu? 5000 znaków. 5000 znaków to jest półtorej strony maszynopisu, mówiąc po staremu. To jest bardzo niewiele. Jak ja na początku pisałem teksty, to te teksty dochodziły do 3-4 stron. I tam ładnie wyczerpywałem temat od początku do końca, bo ja lubię nawiązać do określonego stanu rzeczy, do szerszej rzeczywistości znanej z grubsza każdemu i zawęzić to dopiero do opisywanego tematu. No, taki wstępniaczek zajmuje niekiedy nawet pół strony, czyli 500 znaków. Kiedy ja to pisałem na 4 strony, 3 strony, teksty były zwracane, no to musiałem to zacząć kompresować. A kompresowanie polega na wyrzucaniu takich rzeczy znanych, ale do których ładnie było nawiązać. Tak mnie uczono przez wszystkie lata w edukacji, że ładnie jest nawiązać jeszcze do czegoś, bo to tak wyczerpuje temat w pełni. No ale jednocześnie też zajmuje przestrzeń wydawniczą. W efekcie tego kompresowania te właśnie uzupełniające nawiązania wypadały, szyki zdań były zmieniane, ściskane, tak powstały moje zdania reymontowskie, czyli takie mega opasłe, mega długie. Stosując nomenklaturę uczniowską, to takie zdania na 3, 4, a nawet 5 linijek jednym ciągiem, z jakiejś oczywiście wielokrotnie złożone, nadrzędnie, podrzędnie i tak dalej.
Żeby móc jeszcze bardziej kompresować, to muszę założyć, że czytelnik medium branżowego dysponuje określonym zasobem wiedzy. Jest albo ukierunkowany po szkole, albo ukierunkowany względem za sprawą swoich zainteresowań. Więc ja o pewnych rzeczach nie muszę pisać literalnie, mogę założyć, domyślić się, czy dorozumieć, jak to mówią prawnicy, że oni to wiedzą, więc nie muszę tego wyjaśniać. Jeszcze inne rzeczy, które wylatują, wynikają niejako z kontekstu. Zakładam więc, że czytelnik albo czytał wcześniej tekst, albo się zainteresował tą publikacją konkretnie, bo wcześniej czytał na ten temat i szukał dalej i tak trafił na bieżącą publikację, która kontynuuje niejako zaczęty wcześniej gdzieś wątek. Jeżeli tego jest za mało, to używam hipertekstu. Czyli zagnieżdżam określonej frazie kluczowej, a być może niewyjaśnionej literalnie na bieżąco, odnośnik do innego tekstu mojego albo tekstu innego autora. I w ten odnośnik trzeba kliknąć, żeby się zapoznać z całą odrębną publikacją dotyczącą tej frazy, której nie wyjaśniłem. Niestety spotykam się z dwoma przypadkami. Kiedy czytelnik zignoruje ten hiperlink, nie chce mu się, bo się spieszy, z tego wynika kompresja i wymóg 5000 znaków, albo tekst trafił na przedruk. Moje teksty trafiają na Interię, na Onet, na Super Express i Fakty 24. Tam są przedrukowywane na mocy umowy z wydawnictwem i często bywa, że hipertekst znika. Także jakaś fraza poruszona półsłowem już trafia bez hiperłącza, a więc jest zupełnie niewyjaśniona, skutkiem czego oczywiście czytelnik nie może się domyślić, o co autorowi chodziło. Ale to są takie niestety przypadki mało znaczące. Więcej trafia się ignorantów, leniuchów albo osób, które nie chcą przeczytać, a bardzo chcą się wypowiedzieć. Bardzo praktyczna rzecz, taka elektryczna pompka. Cholera. Tyle pompek nożnych zniszczyłem. Wszystkie się rozleciały na tłoczyskach albo na zawiasach. Problem będzie z tym króćcem. Ta gumeczka, która jest w środku, z czasem się wykruszy. Nie złapało ostrości, nie szkodzi, przynajmniej firmy nie widzieli.
3, 1 bara. Ja zawsze pakuję 6. Do miejskiego, do górskiego trzeba pakować 4. 65 PSI. Ech. Także po części jestem w stanie zrozumieć problemy wynikające ze skromnej obróbki tekstowej, ale nie będę tolerował ignorancji polegającej na lenistwie, wynikającej z lenistwa. No po prostu na to mojej zgody nie ma. Także Kamilo i wszyscy inni, którzy udajecie, że czytacie moje teksty, możecie je dalej czytać. Wydawcy to się przydaje, ale nie próbujcie ze mną dyskutować, bo jesteście nieprzygotowani. Także siadać, pała. I to wszystko. Dzięki za obejrzenie tych moich wylaturzeń. Wylaturzeń? Wywodów. Musiałem się wygadać znowu. Apeluję, żebyście czytali moje teksty do końca. A jak już przeczytacie do końca, to zapoznajcie się bardzo proszę z hiperłączami odsyłającymi do innych tekstów, bo w tych tekstów możliwe bardzo, że zgodnie z moją intencją dane zagadnienie zostało wyjaśnione szerzej. A jeśli nie chcecie się czytać, to nie czytaj wcale. Ale jeśli nie przeczytasz wcale, to też nie komentuj. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Być może za sprawą telefonów komórkowych wrócę częściej. Takie miało być założenie tego kanału, że byle jakimi środkami technicznymi, czyli najczęściej telefon komórkowy oparty o takie sprytne jakieś stojaczki, statywiki w formie mikro, będą podstawowym rejestratorem tego głosu w odróżnieniu od innych kanałów, bo tutaj jeden z odbiorców zwrócił się do mnie, że no może powinienem pomyśleć nad jakością obrazu. Ja wiem, na czym polega jakość obrazu, bo produkowałem filmiki na YouTube'a. Linki do moich kanałów dam wyjątkowo pod tym opisem, bo mam i kanał dokumentalny, mam kanał rozrywkowy.
Miał być jeszcze jeden kanał hejterski, ale przeformatuję go na kanał wyprawowy, urbexowy, tak się zdaje się mówi. Natomiast tutaj środki przekazu będą takie proste. Na tym kadrze widzicie dużo szumu, bo tak działa mój nowy telefon, który musiałem zakupić. Potem jak poprzedni telefon niestety się wziął. Nic mu się nie stało, po prostu przestał działać, bo był z Chin. Tak nagle. I to jeszcze w rękach. Chciałem sfotografować pająka. No i to było wszystko. Dotyk zgłupiał. Nie mogłem nawet SMS-a napisać do bliskich, że nie będzie ze mną kontaktu. Bo mi telefon zgłupiał. Format będzie prosty. Jeden obraz. Dźwięk, mam nadzieję, będzie słyszalny, bo nie podpiąłem się pod żaden mikrofon. Prosta plansza na końcu, proste podpisy pod spodem. Zdaje się, że tutaj. I tak będę na bieżąco. No tematów sporo ciekawych jest, bo jest i częstochowski PKS, i komunikacja w powiatach kłobuckim, częstochowskim, jest i kolej, jest i dworzec kolejowy. Omówię szerzej dworzec kolejowy. Dlaczego powinien zemrzeć? Bo nie lubię postmodernizmu. Nie podoba mi się. Ale okazuje się, że wielu ludziom się podoba taka postmodernistyczna kupa. Spoko. W środku nawet jest spoko, ale na zewnątrz jest paskudny. Jest wiele innych ciekawych tematów. Sam kończę taki film dokumentalny. Teraz go montuję. Zależy mi, żeby był zmontowany przed latem, bo może zdążę na festiwal filmowy w końcu. Także tutaj wrócę. Dzięki za subskrybowanie mnie po tych dwóch filmach. Liczę, że udostępniacie tamte filmy o hybrydach, bo politycy kłamią. Politycy kłamią na temat częstochowskich hybryd, tworzą nową rzeczywistość wygodną tylko dla nich i temat porzucają, kiedy okazuje się on mało urodzajny. Dlaczego mało urodzajny? Bo zaraz ja wychodzę z kontrą i w ogólnopolskich mediach branżowych na poziomie eksperckim ośmieszam tych ludzi. Nie będzie używania tematu hybryd dla celów wyborczych. Jeśli tego próbujesz, wiedz, że dostaniesz ode mnie po dupie. Do zobaczenia w kolejnych już odcineczkach. Tym razem tak w piwnicy, bo sobie przygotowywałem letni rower na letnie wypady. Miejskiemu dam odpocząć. Na razie. Cześć.